Zaraz otworzymy i spróbujemy, ale najpierw posłuchajmy dźwięku, dobrze, przyjaciele? Widzicie, jak bardzo jest gazowane? Przyjaciele, cioci Mu nie dodała gazu, to jest mikrofon. Nie otwieramy od razu gwałtownie, bo ciśnienie jest wysokie i napój może wystrzelić. Wtedy nic nie zostanie w butelce ani nie spróbujecie. Trzeba powoli odkręcać, żeby uwolnić gazowa. Zaraz spróbujemy i nalejemy, przyjaciele. Proszę bardzo, to czarna jagoda goji. Zobaczcie, przyjaciele, wygląda apetycznie, prawda? Ciocia Mu spróbuje. Ojej, kochani, jeśli jeszcze tego nie robiliście, koniecznie spróbujcie. Mówię o czarnej jagodzie goji, przyjaciele, czarnej jagodzie goji. Słynie ona z tego, że świetnie wpływa na wzrok, kochani. Tepache z Meksyku albo tepache z czarnej jagody goji. Czarna jagoda goji naprawdę świetnie smakuje, przyjaciele. Jest lekko kwaśna, lekko słodka, ma odrobinę alkoholu, ale nie jest to nic mocnego. Tepache ma swoje ograniczenia, jeśli chodzi o produkcję alkoholu. Tepache z czarnej jagody goji to przepis, który odkryłam to sama. Jeśli którykolwiek z członków obejrzał już filmik cioci Mu i uznał go za przydatny lub po prostu się spodobał, proszę, zostawcie lajka na zachętę dla cioci Mu. Udostępniajcie go jak najwięcej, żeby inni członkowie mogli dowiedzieć się, jak prawidłowo przygotować tepache. Dbajcie o swoje zdrowie, wszyscy. Ciocia Mu się o was martwi. Na tym kończę ten filmik. Do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.